Ponad pięciuset rowerzystów wzięło udział w pierwszym rajzowaniu po kalyckich stanicach. Przy każdej z trzech zorganizowano różne atrakcje. W stanicy Donesmarka był między innymi energorower napędzający tor wyścigowy z samochodzikami. W stanicy myśliwskiej można było spróbować dziczyzny.
W porozumieniu tutaj z Urzędem Miasta weszliśmy w tą imprezę, przygotowując bigos z dzika.
Bardzo mi się tu podoba, bo jestem w szoku, że jest to w ten sposób zorganizowane. Myślałam, że tu będzie tylko jedzenie i, i jeszcze parę rzeczy, a widzę, że organizacja jest naprawdę na wysokim poziomie. Bardzo mi się podoba.
Impreza jest super, bardzo fajnie zorganizowana. Właśnie co stanica zdobywamy punkty. Co stanica jest in, w innej tematyce.
Kto zebrał komplet pieczątek, był nagradzany gadżetami rowerowymi. Kart wydano pięćset i stąd wiadomo, że w imprezie wzięło udział co najmniej tylu uczestników. Przyjechali z różnych miast, co świadczy o tym, że kaletańskie lasy są doceniane przez rowerzystów.
Jestem z Tarnowskich Gór, jeżdżę tutaj po tych lasach kaletańskich i nie tylko w, w zasadzie, ale tutaj y, mm, najczęściej. No, są tutaj bardzo fajne trasy rowerowe, fajnie też, że organizuje się tutaj tego typu eventy, no bo jest to jakaś atrakcja.
Bardzo mi się podoba, dużo jest jeżdżenia, dużo atrakcji jest, dużo punktów do zwiedzania. Stanice są potrzebne, by spocząć, odpocząć, coś przy rowerze zmajstrować i, i jechać dalej. No.
Często jeżdżę na rowerze i dużo też z tatą zazwyczaj.
Przyjechałam tutaj z przyjaciółką, z, również z rodziną. Przyjechaliśmy tutaj na wycieczkę. Szczerze mówiąc, nigdy nie byłam na stanicy myśliwskiej, dlatego jest to dla mnie też nowe przeżycie. Pierw byłam na stanicy tam Donesmarka, bardzo mi się podobało i mamy zamiar jeszcze jechać na stanicę w Truszczycy.
Rowerzyści doceniają kaletańskie stanice.
Bardzo fajna rzecz, naprawdę bardzo fajna, urokliwa. No i w fajnym miejscu. Zawsze można przystanąć, jak jest zła pogoda, zawsze można się schronić, o ile się dojedzie, zdąży na czas. <laughs> No i można pompką napompować rower, gdy się coś stanie. Czy, no, generalnie rzecz biorąc, nawet można się spotkać z, z przyjaciółmi, którzy może jadą tam z innego kierunku.
Moja żona pochodzi z Kalet, natomiast my mieszkamy w Tarnowskich Górach od lat i, i często właśnie tymi, tymi lasami do teściów przyjeżdżamy, także widzimy, jak to się zmienia w ciągu tych lat. Stanice powstały, fajne miejsca, jest gdzie odpocząć, przystanąć, z dziećmi się zatrzymać, coś zjeść.
Stanice są bardzo fajne, super, że one są. Szkoda, że w Tarnowskich Górach W Tarnowskich Górach ich nie ma.
Sposób, w jaki jest tutaj rozwijana i promowana turystyka rowerowa, docenił także Międzynarodowy Komitet Cittaslow. W ubiegłym tygodniu w konkursie na dobre praktyki Kalety zajęły drugie miejsce. Na podium znalazły się z najlepszymi z Walii, Holandii, Korei oraz Włoch. Rajzowanie po kalyckich stanicach zorganizowano po raz pierwszy, skąd pomysł na taką imprezę.
No przede wszystkim tytuł gminy przyjaznej rowerzystom to zobowiązuje. Chcemy w nowej edycji tego konkursu również aplikować o, o kolejny tytuł dla, dla naszego miasta. Poza tym mamy, mamy świetne warunki do tego, żeby takie imprezy organizować. Mamy teraz infrastrukturę w postaci stanic rowerowych. No, mamy dużo głosów mieszkańców, którzy bardzo chętnie, nie tylko mieszkańców Kalet, ale i okolicznych miejscowości, którzy bardzo chętnie w takich rowerowych wydarzeniach lubią uczestniczyć. Dlatego też postanowiliśmy zorganizować imprezę pod nazwą Rajzowanie po kalyckich stanicach, edycja pierwsza. Edycja pierwsza. Także już doświadczenia dnia dzisiejszego pokazują, że na pewno będą kolejne edycje tego wydarzenia w Kaletach.
Kalety nie przestają inwestować w infrastrukturę rowerową.
Pozyskaliśmy obecnie siedemnaście tysięcy na taką edukację, na zrobienie modeli edukacyjnych związanych właśnie ze stanicą tutaj myśliwską. Te modele edukacyjne będą drewniane i będą one przedstawiały zwierzęta leśne, wilki, sarny, dziki, zające. Zapraszamy wszystkich, zarówno mieszkańców miasta, jak i mieszkańców spoza Kalet, do odwiedzania naszych stanic, do korzystania z tych ścieżek rowerowych.